Codziennie w drodze, codziennie w drodze. Jutro już ma być w Poznaniu, pojutrze w kolejnym miejscu. Takie widać zapotrzebowanie na patriotów prawdziwych jest jednak. Panie profesorze, dziękuję za obecność. Pozwolę sobie na takie troszeczkę osobiste zwierzenie. Mianowicie jestem od roku przewodniczącym klubu Gazety Polskiej w Gdańsku. No, mój wybór odbył się dość groteskowo, to znaczy byłem jedynym, który się zgodził na to, żeby być wybrany i dzięki temu mnie Państwo widzicie w tej roli. Tak. No taka była prawda i wielu świadków tej sytuacji tu mamy na sali. Proszę Państwa, natomiast obiecałem sobie i prosiłem o wsparcie moich przyjaciół z klubu, żeby jeden nadrzędny uważałem dla siebie wówczas cel zrealizować. Chciałem mianowicie podziękować panu profesorowi za ten wielki sukces, którym było uratowanie 8 milionów hektarów lasów polskich, a właściwie troszeczkę więcej. Kochani, ja pochodzę z centralnej Polski. Jako syn chłopa mam świadomość, co znaczą lasy, jakie mają znaczenie. Wiemy, że w 864 roku, czyli 5 czy 6 pokoleń temu, w wyniku ofiar powstania styczniowego chłopi dostali w postaci serwitutu lasy. Wiemy, jakie mają ogromne znaczenie. Stanowią one także źródło utrzymania dla leśników, dla wszystkich zbieraczy runa leśnego, którym każdy z nas jest po trosze. Ale lasy polskie mają też jeszcze dodatkowe znaczenie, może większe niż mają je w innych krajach. Mianowicie te lasy pomagały obronić nasze państwo, a jeśli już nie państwo, to naród. Wielokrotnie tak było. Ostatnia taka okazja nieszczęsna to okupacja hitlerowska. No a po niej, Boże mój, to tak jak powiedział Ziutek Szczepański, a po niej, kiedy czerwona zaraza wybawiła nas od brunatnej śmierci, Ci dotychczasowi partyzanci zamienili się w żołnierzy wyklętych. Za 2 dni będziemy obchodzili ich święto. Tak, żołnierze wyklęci. Pozwólcie Państwo, że tak bardzo syntetycznie powiem, co robili, a mianowicie proszę, to będzie tylko minuta. Przepraszam, będzie to fraza wiersza Biały Krzyż. Żegnał ich wieczorny dom mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. I nie wszystkim pomógł los wrócić, gdy rozkwitły pień. Dziękuję. Przekazuję już od pana.
Nie, no na siedząco, panie profesorze. Na siedząco, wygodniej.
Dobrze. Dobrze. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, ja z wielką radością muszę powiedzieć, że powitałem taką inicjatywę tu od Pana Przewodniczącego, żeby się spotkać z Państwem i serdecznie Panu Przewodniczącemu dziękuję za to, że mnie zaprosił. Muszę powiedzieć, że dla mnie jest to naprawdę wielki zaszczyt, że pamiętacie jeszcze co nieco o mnie, że chcecie się ze mną spotkać. To się rzadko zdarza byłym ministrom, muszę powiedzieć, i w związku z tym serdecznie dziękuję. Równocześnie dziękuję za to, że mogę się spotykać w tak symbolicznym miejscu z Państwem, a mianowicie w sali BHP. A więc jest to swego rodzaju symbol. I równocześnie jak patrzę na salę i spotykam ludzi, bo wiele osób z Państwa znam, z widzenia przynajmniej, to Państwo pomogliście w dwóch ważnych sprawach. Jedna sprawa to o tej, której wspominał tu Pan Przewodniczący, żeście zebrali jednak w błyskawicznym tempie 1,5 miliona podpisów, prawda? Rząd się wycofał z tej niegodziwej, ja bym powiedział, myśli. I druga rzecz, też żeście w tym uczestniczyli, ja też tutaj byłem w Gdańsku, a mianowicie to wasz sukces następny, to to, że geotermia toruńska zaczyna funkcjonować. Czyli z jednej strony, i za to serdecznie dziękuję, pokazaliście Państwo, że jesteśmy w stanie ponad wszelkimi podziałami obronić coś wielkiego i obroniliśmy polskie lasy państwowe, a z drugiej strony również dzięki Państwu udało się zebrać pieniążki, prawda, i uruchomić w gruncie rzeczy geotermię toruńską jako jeden z większych sukcesów na świecie generalnie w zakresie geotermii. O tym również postaram się dzisiaj powiedzieć. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Mam taką wielką prośbę, czy to jest możliwe, Szanowni Państwo, no każdy wiek ma swoje uroki, <clears throat> mój również. I mam taką, no ja bym powiedział takie przywarę swego rodzaju, że jak stoję, to mi ciężko siąść, a jak siądę, to mi ciężko wstać. No, czyli mogę siąść, jest dobrze. Dziękuję Państwu bardzo. Tutaj Pan Przewodniczący zaproponował mi tego rodzaju tematykę, a mianowicie zagrożenia dla polskiej gospodarki i możliwości przeciwdziałania tym zagrożeniom. I tutaj ukierunkował mnie na dwa takie tematy, a mianowicie z jednej strony energetyka, a z drugiej strony polska wieś. Czyli żeby zrobić takie krótkie wprowadzenie. Ja postaram się Państwa nie zanudzić, tylko proszę mi wierzyć, ja żyję z gadania, jestem profesorem, prawda, i w związku z tym gadać mogę długo, ale mnie chodzi bardziej o to, żeby zrobić pewne wprowadzenie, ale z drugiej strony jako politykowi zależy mi na tym, żeby dowiedzieć się od Państwa, co Państwa boli, co Państwu, w jaki sposób można pomóc i w jaki sposób ewentualnie można wspólnie działać. I w związku z tym pozwolicie Państwo, że będę mówił nie dłużej jak pół godziny, a jak dłużej jak pół godziny, to proszę mi oklaskami przerywać. Dobrze, ja wtedy już zakończę swoją wypowiedź. Czyli tam słabo słychać, tak, generale? Dobrze. Szanowni Państwo, może zacznę od tego, akurat już dosyć długo żyję, ale między innymi ja pisałem program środowiskowy dla Akcji Wyborczej Solidarność. To była lata, druga połowa lat 90. Później na bazie tego programu udało mi się zostać ministrem. Zostałem ministrem z ramienia Porozumienia Centrum, bo wtedy rzeczywiście taka partia istniała, która się później przekształciła w Prawo i Sprawiedliwość. Szanowni Państwo, jak zostałem ministrem, zaczęliśmy jakby się przymierzać do sprawy traktatu akcesyjnego, a mianowicie rozpoczęliśmy budowę stanowiska negocjacyjnego. I to stanowisko negocjacyjne, no między innymi zaczynaliśmy budować to stanowisko negocjacyjne, czyli przystąpić do negocjacji przed wejściem w struktury Unii Europejskiej. I wtedy robiliśmy w Porozumieniu Centrum taką jakby niby analizę naszych zalet i naszych wad. O wadach się mówiło bardzo dużo i środki społecznego przekazu, tak prawdę powiedziawszy, pokazywały tylko nasze wady i mówiły, że to cudem będzie, o ile nas Unia w ogóle do siebie przyjmie. Ale jak się robiło taką analizę głęboką, to się okazuje, że jednak sporo zalet mieliśmy I na pewno była to sytuacja tego rodzaju, że ci, co chcieli nas przyjąć, patrzyli, ile jesteśmy warci i o ile byśmy nie byli warci, to by nas na pewno nie przyjęto w struktury Unii Europejskiej. To było jasne. A więc zacznijmy może od wad. Co było naszą na pewno wadą? Naszą na pewno wadą to, że byliśmy w porównaniu z państwami starej piętnastki stosunkowo biednym krajem. No, gdy się porówna, wszyscy Państwo pamiętacie, no, nasze pensje to były tak mniej więcej około 20 półlitrówek wódki, prawda? To była nasza pensja i równocześnie no, w Peweksie można było kupić za 60 centów, prawda? Ja mówię o tych wcześniejszych czasach, no to mniej więcej to był ten przelicznik. Czyli bieda. Druga na pewno sprawa to było strukturalne bezrobocie. To rzeczywiście fakt. Przed wejściem w struktury Unii Europejskiej żeśmy zaczęli okres transformacji, ale bezrobocie było. I to bezrobocie strukturalne, bezrobocie również ukryte, szczególnie w terenach wiejskich. No i co było naszą następną wadą, jak żeśmy starali się budować to stanowisko negocjacyjne, to to, że Polska była takim krajem, który nie potrafiła się pokazać jakichś swoich domen. O ile były państwa Unii Europejskiej inne, no to w jednych gdzieś elektronika, banki, samochody, no coś się tam produkowało, tak w Polsce nie nagłaśniało się naszych jakichś takich specyficznych domen. Co jest taką domeną Polski, gdzie możemy dominować w Unii Europejskiej? Natomiast, szanowni Państwo, to są wady, natomiast gdy się popatrzyło na to, na pewne zalety i równocześnie tendencje, jakie występowały w starej piętnastce. Co było na pewno naszą wielką zaletą? Mieliśmy dobrą strukturę populacyjną naszych Polaków, czyli przewaga młodych ludzi, wykształconych, ja mówię kilkanaście lat temu, wykształconych, młodych, rozwijających się. I co, jak wyglądało to w starej piętnastce? Wręcz odwrotnie, starzejące się społeczeństwo, które potrzebuje tego, aby młodzi na nich pracowali. A więc tutaj mamy ogromną zaletą naszą w tym czasie była zdrowa, funkcjonująca polska rodzina i w związku z tym zdrowa struktura klas wieku, przewaga młodych ludzi. Na pewno naszą zaletą było to, że ci młodzi ludzie byli wykształceni, naprawdę dobrze wykształceni, o czym żeśmy generalnie nie mówili. Szanowni Państwo, następnie później przejdźmy w ten układ środowiskowy, bo ja się nim zajmuję. Polską zaletą było to, że mieliśmy przebogate zasoby energetyczne i te zasoby energetyczne teraz jeszcze mamy. Dlaczego? No, cała gospodarka była oparta o tradycyjne zasoby energetyczne. Te zasoby energetyczne decydują o możliwościach rozwoju państwa i gdy się popatrzyło na Polskę, na to miejsce w Europie całej, No to Polską ogromną atutem, wielkim polskim atutem były zasoby węgla kamiennego. Prawie 90% całego węgla całej Unii Europejskiej w obecnym układzie znajduje się na terenie Polski, w obecnych technologiach spalania dostępnych. Czyli w tych technologiach dostępnych spalania, co możemy w tej chwili spalać i ewentualnie wydobywać, ponad 14 miliardów ton węgla, wysokokalorycznego węgla, a więc nośnika energii. Następny element, węgiel brunatny, w sensie wymiernym tyle samo, około 14 miliardów ton węgla, czyli 1/4 zasobów całej Unii Europejskiej na terenie kraju. A zasoby energetyczne decydują. Następny element to to, co Państwo żeście w pewnym sensie obronili. Przebogate zasoby geotermalne, które totalnie były blokowane i się tego nie ujawniało. Polskie, według profesora Sokołowskiego, polskie zasoby geotermalne przewyższają 150 razy potrzeby Polski. Czyli, znaczy skąd się to bierze? No akurat tak się dzieje, że wraz z głębokością wzrasta temperatura Ziemi. Na głębokości około 3 km mamy temperaturę około 90 stopni, 100, 110, w zależności w różnych miejscach. No i tam mamy 3 Bałtyki gorącej wody. A więc takie zasoby, piec z gorącą wodą na tej głębokości. Następna rzecz, jakie zalety? Dzięki temu, co polskiej jakiejś takiej mentalności udało się utrzymać prywatną własność rolną w Polsce i ekstensywne rolnictwo, produkujące dużo, ale ekstensywnie. I dzięki tym współpracy polskich lasów z tym układem wiejskim zachowały się unikatowe zasoby przyrodnicze. A zasoby przyrodnicze mierzy się występowaniem rodzimych gatunków roślin i zwierząt występujących na dziko. Polska to kraj, który ma wszystkie rodzime gatunki występujące w tej strefie geograficznej. O ile byście Państwo patrzyli na zachód czy na wschód, głównie rolnictwo zniszczyło to i tam nastąpił lawinowy zanik gatunków roślin i zwierząt dziko żyjących. I reakcja między innymi Natura 2000. Polska to wszystko posiada. I równocześnie sukcesy ogromne z punktu widzenia pewnej filozofii, która zaczęła się rozwijać na świecie. A mianowicie świat w pewnym sensie oszalał. A mianowicie zaczął twierdzić, że wzrost koncentracji dwutlenku węgla powoduje niekorzystne zmiany klimatyczne. No i w związku z tym świat postanowił <clears throat> dokonać redukcji koncentracji dwutlenku węgla w atmosferze. Powstał taki załącznik do konwencji klimatycznej. W 1992 roku powstała konwencja klimatyczna, protokół z Kioto i tam państwa wysoko rozwinięte zobowiązały się do redukcji.
I Polska zobowiązała się do 6% redukcji. Miało się to zacząć rozliczanie tych zobowiązań w roku 2008, a dokonała na poziomie 32%. Państwa starej piętnastki, popatrzmy teraz, idźmy o tych wadach państw starej piętnastki, zobowiązały się do tego, żeby dokonać tej redukcji na poziomie 8%, a dokonały tego w tym okresie, kiedy budowaliśmy traktat akcesyjny, w ogóle nie dokonały, tylko podniosły emisje. Więc my mamy sukcesy redukcyjne, oni mają nadmiar emisji. W związku z tym zgodnie z porozumieniem tego protokołu z Kioto oni mają płacić, a my mamy dostawać pieniądze. Szanowni Państwo, gdy się na to popatrzyło, to Polska jest unikatowym krajem z punktu widzenia, powinno być, negocjacji przed wejściem w struktury Unii Europejskiej. Mamy wszystko to, czego stara piętnastka nie ma. Mamy młodych, wykształconych ludzi i oni są im potrzebni. Mamy zasoby energetyczne, one są im potrzebne. Mamy wyśmienity stan środowiska przyrodniczego, który może produkować żywność o najwyższej jakości. Taka żywność jest nam potrzebna, prawda? I mamy sukcesy redukcyjne. A więc teoretycznie wszystko, co mamy. I tu mogę odkryć pewne karty. Ja myślałem, będąc w rządzie premiera Buzka, że skoro przyjmujemy stanowisko negocjacyjne, to to jest stanowisko tajne i dopiero go ujawnimy wtedy, jak pójdziemy do negocjacji. I to był początek mojego końca, a mianowicie się okazało, że stanowisko negocjacyjne komisja musi nam zatwierdzić i dopiero możemy wtedy rozpocząć negocjacje. Szanowni Państwo, ja naprawdę myślałem, że chyba coś jest jakieś nieporozumienie. No skoro ja przystępuję do negocjacji, to znaczy, że przeciwnik nie wie, co ja mam w kieszeni. No tak mi się wydawało. No i równocześnie wtedy był pierwszy zamach na polskie lasy państwowe. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale wtedy na jednej z rad ministrów pan premier zaproponował, żeby z lasu zrobić jednoosobową spółkę Skarbu Państwa. Prawda? Żadna spółka Skarbu Państwa nie dożyła do tych czasów, prawda? Wszystkie zostały sprywatyzowane. Wtedy rzeczywiście zażądałem, doprowadziłem do reasumpcji głosowania na Radzie Ministrów w ogóle. No ale mój koniec był już jasny, prawda? I z tym stanowiskiem ministra musiałem się pożegnać. Szanowni Państwo, więc jesteśmy w tym układzie, kiedy można było powiedzieć, i to żeśmy autentycznie analizowali w Porozumieniu Centrum, w tej grupie środowiskowej. Mamy ogromne atuty i wiadomo jest, że Unii zależy na tym, żebyśmy tam weszli. No i oczywiście im zależy na tym, żeby pomagać, bo na pomocy się najlepiej zarabia. A tak jak ta pomoc wygląda, zaraz Państwo zobaczycie z punktu widzenia chociażby tych zasobów energetycznych.
Szanowni Państwo, w roku 2005 odzyskujemy władzę. Prawo i Sprawiedliwość odzyskuje władzę. Więc pierwszy jakby krok w kierunku umocnienia państwa to próba organizacji konwencji klimatycznej, tego szczytu klimatycznego w Polsce w roku 2008. Dlaczego? Dlatego, że wtedy powinniśmy rozpocząć rozliczanie, kto ma płacić, a kto ma dostawać, zgodnie z protokołem z Kioto. Mogę Państwu również powiedzieć, że jak obserwowałem starą piętnastkę, bo ja wprawdzie pozbyłem się stanowiska ministra, ale zostałem, i tu już się nie udało tego utrącić, nawet nie wiedziano, że nie można tego utrącić, bo już nie można było tego utrącić, zostałem prezydentem Konwencji Klimatycznej i Polska objęła prezydenturę, z tym, że nie w Polsce, tylko w Bonn, w siedzibie ONZ-owskiej. Tam sprawował władzę przez rok. I tam się zainteresowałem konwencją klimatyczną i z protokołem z Kioto, bo trzeba było protokół z Kioto wprowadzić w życie. To jest specjalna procedura. I mogę Państwu powiedzieć, że Komisja Europejska nie chciała akceptować, czy też podpisać, ratyfikować protokół z Kioto. Protokół z Kioto chcieli ratyfikować Amerykanie, którzy notabene sami pisali to i protokół z Kioto, i konwencję klimatyczną. Ale później, w 2003-2004 roku, ja mówię jeszcze może powróćmy wtedy, jak zostałem prezydentem konwencji klimatycznej, byłem sekretarzem stanu w rządzie u pana premiera Buzka, to było wymuszone, bo to już był konsensus na układzie światowym. Ja musiałem zostać tym, inaczej był wielki skandal. Zrobiono mi taką protezę, zostałem sekretarzem stanu. Wtedy pana premiera zachęcałem, żeby Polska przejęła inicjatywę, mamy prezydenturę, żeby Polska ratyfikowała protokół z Kioto. Pan premier Buzek mówił, że poczekamy, co zrobi Unia Europejska. Jak ratyfikuje, to my też ratyfikujemy. W naszym interesie leżała ratyfikacja. I rzeczywiście tak się stało. W roku 2004, trzecim Unia Stara Piętnastka ratyfikowała, rok później Polska również ratyfikowała protokół z Kioto, ale już na warunkach troszeczkę unijnych. Jest rok 2008, udaje się, przejmujemy władzę 2005, 2007, tu sprawujemy, rozpoczynamy akcję, czyli polityczne, dyplomatyczne zabiegi o to, żeby Polsce powierzono organizację konwencji klimatycznej w Poznaniu w roku 2008. Tak jak już powiedziałem, dlaczego? Dlatego, żeby rozliczyć, kto ma płacić, a kto ma dostawać pieniądze. I rzeczywiście tak się staje. Polsce powierzono organizację konwencji klimatycznej, z tym, że dzięki woli społeczeństwa Platforma Obywatelska wygrała wybory, a nie Prawo i Sprawiedliwość. I pierwszy ruch, który został zrobiony przez No tą obecnie rządzącą koalicję, przystała na to, żeby na propozycję Unii Europejskiej, aby w Poznaniu nie rozpocząć rozliczania protokołu z Kioto i konwencji klimatycznej. Powiedziałem, że no to zaczniemy rozliczać w Kopenhadze dopiero. No i w ten sposób się zgodzono. Wtedy, kiedy się odbywał szczyt 14 grudnia 2008 roku, gdzie powinno się rozpocząć rozliczanie, polski rząd pojechał do Brukseli i przyjął tak zwany pakiet klimatyczno-energetyczny. Wewnętrzny dokument w Unii Europejskiej. Mówię wewnętrzny dokument, nie mający nic wspólnego jakby z całą filozofią konwencji klimatycznej. I równocześnie presja na to, żeby nie rozliczać protokołu z Kioto. I co podpisuje pan premier w Brukseli? Podpisuje tak zwany pakiet 3x20, że należy dokonać redukcji emisji gazów cieplarnianych o 20%, że należy doprowadzić do tego, że aby w ogólnym bilansie energetycznym 20% stanowiły odnawialne źródła energii i o 20% podnieść efektywność energetyczną. I teoretycznie tutaj takie ogólne zapisy nie są te teoretycznie groźne. No co to jest 20% dokonać redukcji emisji, jak mamy 32, a stara piętnastka ma nadmiar emisji? Otóż nie, szanowni państwo. Bardzo podstępna rzecz, a mianowicie się mówi, że rokiem bazowym nie jest rok z protokołu z Kioto, tylko rok 2005. Czyli ten rok, kiedy Polska już dokonała redukcji 32%, a inne państwa podniosły emisje. Mówimy, nie liczy się przeszłość, liczy się przyszłość, solidarność, zaczynamy od początku, prawda? Teoretycznie mówi się tak, no protokół z Kioto on obowiązuje, tu będziemy go rozliczali. I my nie negujemy tego roku bazowego z protokołu z Kioto, ale wprowadzamy system, europejski system handlu emisjami. Europejski system handlu emisjami w 6 podstawowych działach, czyli produkcja ciepła, produkcja elektryczności, produkcja stali, cementu, papieru i szkła, czyli w gruncie rzeczy 90% emisji. I równocześnie się zgadzamy na to, że komisja daje nam limity. Czyli rok 2005, mamy rok bazowy i komisja przydziela nam limity. Dwutlenek węgla staje się jakby takim, no, wskaźnikiem produkcji. On według niego nie liczy się, ile mamy węgla, ile możemy spalić, tylko się zaczyna liczyć, ile możemy emitować. I ten limit emisji daje nam Bruksela.
Do czego to doprowadza? No to doprowadza do tego, że skoro Państwo dostajecie na przykład 100 jednostek na wyprodukowanie czegoś, to nie możecie spalić węgla, żeby to wytopić, tylko musicie patrzeć, jaką technologię zastosować, żeby wyemitować do tego produktu 100 jednostek emisji. Czyli w gruncie rzeczy z kraju, który ma ogromne zasoby energetyczne, te zasoby energetyczne przestają się liczyć, a zmusza nas się do tego, żeby zakupić obce technologie niskoemisyjne. Między innymi takie jak wiatraki, takie jak energia jądrowa, no bo ona nie produkuje dużo, prawda? Czyli zaczynamy się uzależniać nie od tego, że mamy bogactwo, tylko zaczynamy się uzależniać od tego, że oni dają nam limity i swoje technologie wprowadzają do tego, prawda? Czy sobie wyobrażacie? Mówi, to jest limit produkcji jest CO2 i zaczyna to robić Bruksela. I pierwszy okres rozliczeń Bruksela nam dała 208 milionów ton limitu emisji. Według naszych wyliczeń, żebyśmy się mogli rozwijać, jest potrzebne 284 miliony ton emisji. Żeśmy to zaskarżyli jeszcze jako rząd Prawa i Sprawiedliwości do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Komisja przegrała to w roku 2010. Ale rząd z tego nie skorzystał. Powiedział, że no w ramach jednak współpracy unijnej wolimy dostać 208 niż 284. Prawda? I Państwo macie teraz, i będziemy tutaj dyskutować. Jest otwarta droga. Nie liczy się, co Polska ma zasoby energetyczne, je zaczyna się upłynniać w różne sposoby, prawda? A równocześnie uzależnia się nas od obcych technologii i za to wszystko my płacimy. Pewnie o wiatrakach będziemy tutaj mówili. Szanowni Państwo, a więc z kraju, z potęgi energetycznej staliśmy się żebrakiem, proszącym o obce technologie i w tym zakresie zaczynają nam pomagać. A więc jak Państwo widzicie, pomoc polega między innymi na tym, żeby stawiać nam fermy wiatrowe, notabene zdezelowane, tak samo jak stare samochody kiedyś przychodziły, no po co tam utylizować, kiedy można tutaj w Polsce je zamontować. I na tym zyskują ci, co inwestują w to. To nie jest polski kapitał, powiem Państwu od razu. Prawda? Ale spełniamy założenia protokołu z Kioto. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi, czyli ten układ energetyczny, prawda? No tragedia, nieomalże tragedia się stała. Co nas w pewnym sensie uratowało? Uratowało nas to, że w Kopenhadze, kiedy teoretycznie zobowiązali się do tego, żeby rozliczać protokół z Kioto, kraje rozwijające się, które No miały gwarancję tego, że dostaną właśnie pomoc w zakresie nowych technologii, powiedziały, że koniec, bojkot, musimy rozliczyć protokół z Kioto. No w związku z tym powiedziano i ostatnio w Durbanie, gdzie polityka całej Unii Europejskiej legła w gruzach, polityka energetyczna, powrócono do spraw związanych z rozliczaniem protokołu z Kioto. I to ma nastąpić w przyszłym czasie, bliżej nieokreślonym. Szanowni Państwo, ale skoro jesteśmy tutaj również przy sprawach związanych z konwencją klimatyczną, protokół z Kioto, to gdybyście Państwo poczytali dokładnie, to dwutlenek węgla to jest nie tylko ten, który negatywnie działa na klimat, ale równocześnie jest to surowiec do asymilacji, czyli do produkcji. Czyli zmniejszyć koncentrację dwutlenku węgla w atmosferze można w ten sposób, że z jednej strony się stosuje albo działa się w kierunku niższej emisji, a z drugiej strony się zwiększa pochłanianie. Polskie lasy państwowe to jest wspaniały pochłaniacz, którym się rzeczywiście dobrze steruje. I można tym sterować. Polskie lasy państwowe są w stanie pochłonąć setki